Mobilny serwis, słucham.
Jadę ciężarowym manem z H D S-em na budowę. Zatrzymałem się, próbuję odblokować ręczny. Po odblokowaniu samochód nie ruszy. Jakiś czas już miałem problemy z tym, z tym hamulcem, ale zawsze jakoś, jakoś się udało ruszyć. W tej chwili samochód jest zablokowany, a ja potrzebuję pilnie się na tą budowę dostać. Pomóżcie mi.
Czyli dźwignię pan puszcza, a auto dalej nie, na biegu nie chce ruszyć, tak?
Tak, dalej stoi tak, jakby blokowało coś.
A w jakim miejscu pan stoi?
W Krakowie na Śliwiaka, taki tu widzę adres.
No to no, na Śliwiaka mamy jakieś trzydzieści czterdzieści minut, no to my wpisujemy w nawigację adres, lecimy do pana, no i spotkamy się na miejscu.
Czekam, do zobaczenia.
Odległość z Wojnicza do ulicy Śliwiaka w Krakowie wynosi siedemdziesiąt pięć kilometrów. Mechanicy docierają na miejsce po czterdziestu pięciu minutach.
Panowie, pomóżcie, bo jestem, kurczę, spóźniony już na budowę. Samochód po spuszczeniu ręcznego zablokowany nie ruszy.
Awarii uległ dwudziestosześciotonowy M A N T G A z H D S-em. Ten model ma dwunastolitrowy silnik i moc czterystu trzydziestu koni mechanicznych.
Co się dokładnie działo?
W czasie jazdy się nic nie działo, ale jak zatrzymałem samochód, zaciągnąłem ten postojowy, wróciłem do samochodu, odblokowałem ręczny i samochód nie ruszy. Dęba staje, przyblokowane koła.
Dobra, a kiedy pan musi na tą budowę jechać?
Panie, to jest na wczoraj. Ja już jestem spóźniony, brygada stoi, nie ma kto kostki przerzucić. Ja z tym H D S-em tam jadę specjalnie z innej budowy.
To co, sprawdzamy, nie?
No.
Co sprawdzimy najpierw?
Czy na zegarek nie wali jakiegoś błędu? Włącz tam, zobaczymy, co się dzieje.
Nie ma ciśnienia powietrza, nie?
No bida jest. Że coś tam jest, ale to jest bida.
Tylko jest pytanie, czy wiesz, czy to jemu w czasie jazdy zaczęło spadać i się, wiesz, sprężarka rozwaliła, czy po prostu nigdy nie domagała, czy to auto tak gubi to powietrze? No, a weź ten ręczny, wiesz, zaciągnij, pójdź, czy to w ogóle dziwnie reaguje.
No, dźwignia działa.
Ręczny ręcznym, ale ciśnienie decyduje. Bo jak nie mamy powietrza w układzie, to dla bezpieczeństwa auto się zahamuje.
A mi się wydaje, że gdzieś jakiś po drodze zaworek nam nie przepuszcza jakiegoś ciśnienia. I wiesz, albo się coś gdzieś zawiesiło i na przykład, nie wiesz, by dobiło gościowi, wszystko jest niby okej, ale gdzieś ucieka powoli. Ja bym na razie gdzieś po układzie poszedł.
Za awarię pojazdu odpowiada brak ciśnienia powietrza w układzie pneumatycznym.
Ciśnienie zarówno w pierwszym, jak i w drugim obwodzie pneumatycznym jest zbyt niskie. Ono jest znacznie poniżej ciśnienia roboczego. Tak więc dla bezpieczeństwa ruchu drogowego samochód po prostu samoczynnie zblokował hamulce.
Pojazd nie ma ciśnienia powietrza w układzie pneumatycznym. W związku z tym w ciężarówce automatycznie zostały zablokowane tylne hamulce i do momentu uzupełnienia sprężonego powietrza pojazd nie będzie mógł ruszyć. Adam odpala ciężarówkę, żeby spróbować wpompować powietrze do układu.
Delikatnie podniesiemy obroty, żeby trochę przyspieszyć pracę sprężarki. Ty, ale patrz, jak on skacze, wiesz, ten drugi układ, widziałeś? Jak on nagle przeskoczył na sześć barów, potem spadł z powrotem do trzech. No coś z tym powietrzem jest. Albo coś jest niedrożne, albo jakiś czujnik daje nieprawidłowy sygnał. No to co, to patrzymy instalację po kolei?
Ja bym wjechał pod spód.
No to działamy, panowie.
Tomek szuka usterki pod samochodem.
No i co tam widzisz?
No, zgląda się ogólnie, ten główny przewód powietrzny jest cały.
A nie ma tam jakiejś samoróby gdzieś, wiesz, takiej na szybko robionej?
Znaczy, tu jest tylko jedna złączka taka założona. Myślę, że to nie jest jakiś problem. Są przewody jakieś, jak ja to mówię, zdrutowane, prawda? No to chyba raczej jeździło, więc to by się nie doszukiwało, bo to stare, zakurzone jest po prostu. Nie, tutaj jadą, wszystko jest, wiesz, ogólnie w porządku.
Tomek, a sprawdź jeszcze tą wiązkę przy podstawie. Bo ona jest, wiesz, kable na wierzchu tutaj są, żadnego peszelka.
A faktycznie, cała goła. Nie, tutaj jest izolacja nadłamana.